No w tej, o to chodzi, że to są baterie, to co trzymam i te baterie trzeba zrobić o tak.
I kliknąć, żeby tu otworzyć to wyjście.
Dobra.
Ui.
Dobra, co się dzieje?
Rozgryzłem to.
Kulek już?
Masz kulek mapę?
Mhm.
Okej, dobra. To jedna bateria jest.
Tu patrzcie, to fajnie wygląda.
Dalej.
Dobra.
Chodź. Nie chcieliście parkouru, więc Kulek wziął mapę z parkurem.
<laughs> Uwaga, gramy w szczura.
Chodźcie tu. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
To was, to was zabija, czy coś?
Nie wiem, nie, nie, nie wolę nie spróbować.
Pewnie tak.
Wolę nie spróbować.
<laughs> Tak, zabija.
A.
Bo już sprawdziłem specjalnie, jak coś.
Wajchy tu są.
I hop.
Chodź tu ktoś.
Czekaj, ja idę do drugiego.
Gdzie wyjście? Każdy musi przejść swój egzamin.
Dlaczego każdy po, po inny ten poszedł, po innej stronie?
Każdy przechodzi swój test, taka próba anime.
Dobra. Hmm. Coś nie działa.
Trafiłem do świata green screena.
Ty, czy ja mam wyrzutnie?
Coś mi tu nie działa.
O kurde, a ja trafiłem do świata green screena. Wybrałem najgorzej.
Hmm.
Dobra, mam baterię.
Jest najniższy stopień tutaj.
O!
Pewnie.
O Jezu.
Co? Ślepy na jedno oko wybrał, kurde, najbardziej oczodupną tą wersję. Super.
Chyba dobrze, nie będziecie nad, na, aż tak razić.
<laughs> Tak, tak.
Hmm.
A ty, Kulek, jesteś ślepy na jedno oko?
Ja nie. Ja się zgubiłem, nie wiem co mam zrobić. O, dobra.
Oho, jak przeskoczyłem.
O, to jest fajne.
Jak kozak.
Jak to dalej źle weszłem?
Macie coś już?
No tak, ja załadowałem kolejną. Pierwsza na prawo jest zgarnięta już.
A.
Kto poszedł na lewo?
Ja na lewo, możesz tu przyjść. Chodź na lewo.
Okej, idę do ciebie.
Bo ja tu nie wiem, o co chodzi. Są jakieś wajchy, ale nie działają one.
Może musisz trafić ten. Tą jedyną.
Może.
Poświęcić. Co jest?
Dawaj, zaraz to rozgryziemy, kurde.
Czekaj.
Gdzie tu jest początek tego parkouru? To jest początek?
Nie zacięło tu.
Tu. Chyba się zablokowałem i stąd nie wyjdę. A nie, tu są drzwi. Dobra. Coś przesuwa to?
To jest początek.
No coś powinno.
Weź kliknij. A... No coś tam idzie, ale...
A ten, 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 tą platformę chyba.
Czemu mi wcześniej to nie szło? O.
Dobra. Dobra, a co kolejne robią?
To może są inne platformy.
Tak, następne chyba. Dobra, tu jedzie następna. Nie, jeszcze trochę, dobra.
Aha, dobra, o to.
O.
Czyli trzeba jednak to zrobić.
Okej.
Aha.
Wszystkie już?
Nie wiem. Chyba tak.
Bo, znaczy baterię widzisz, no to dawaj.
Nie, jeszcze jedna, jeszcze jedną.
Jeszcze jedna? Która?
Jeszcze jedną.
Chyba druga, tak?
Nie wiem. Nie, nie, zostaw, cofnij ją. Pierwsza?
Nie, pierwsza to jest na tej, której stoisz. Trzecia?
O, ta, ta, no, leci. No, no, no. Nie, dobrze leciało, dobrze leciało.
Dobrze, dobrze? Okej.
Tak. Leci, leci jeszcze.
Powiedz kiedy stop.
Jeszcze daleko.
<laughs> Mówisz?
Powoli to idzie. O, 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 o. O, stop.
Przysunąć trochę?
Cofka. Cofka jeszcze, jeszcze.
Jeszcze?
No. Jeszcze, jeszcze. Okej.
Okej.
Chodź tu też, chodź tu pojumpać.
Okay.
O kurwa, spadłem już. O, widzę, tobie też fajnie poszło.
<laughs> Tak, elegancko, nie?
Ale konik fajny.
No co nie? Jestem Link.
Zelda.
Zelda to księżniczka, jestem Link.
Kto by nagrywał grę od imienia księżniczki?
Czemu się...
Halo, proste.
Telary w ogóle co? Gdzie ty jesteś?
<laughs> Ja się tu kurwa kręcę.
Telary już pół...
Ja mam tak zjebany level.
Telary już pół gry przeszedł pewnie.
Ja mam tak zjebany level, bo muszę się wystrzelić na takich okrągłych rzutkach jak tam, tylko one są o wiele słabsze.
To chodź do nas poskakać.
Ty kulek gdzie? A, ty wchodzisz.
Dawaj tam. Wierzę w ciebie.
Daję!
Dobra, udało się w końcu. Teraz się zaczyna parkour.
Okej, jestem.
Się popuszczać.
Y, chyba przejdę, nie?
Kurwa, spadłem. Rzuć, rzuć to, rzuć to, no.
Dobra. Okej, dobra.
Dobra, dawaj do kolejnego.
Czekaj, bo o, się złapałem. Dobra. To ty idź do kolejnego, ja idę to załadować.
Ja mam taki zamiar.
Okej.
To jest zjebane.
Gdzie ty Telarian jesteś? Po której stronie?
Nie wiem, poszłem chyba w... Gdzie ja poszłem?
Tym laskiem takim?
Prawo chyba.
Okay. Tam kulek ja byłem.
Ale tam jeszcze dalej jest.
Tam są potem takie, takie pachołki, które trzeba ominąć.
Chyba.
A, tam dalej coś jest?
No?
O kurde, nie wiedziałem. Dobra, mamy trzy na pięć, jak coś.
Tam wziąłeś tutaj? Tych pachołków? Chyba coś jest, nie wiem. A nie, jednak nie. Nie wiem.
Nie, to był tunel.
No to z tymi kulkami.
Jeszcze dwa potrzebujemy. No tak, z piłkami ja byłem na początku.
No. No nic nie ma.
No, no to teraz ja oszukuję, no.
Ale już...
On się na kierunkach nie zna. To chodź tu kulek do przodu.
No chyba do przodu właśnie poszedł.
Idziecie do mnie?
Oj.
Tam są takie szare pachołki do góry, które cię odpychają.
No kurde, to ziemia z Minecrafta.
Dirt?
Gdzie jesteście? Tak patrzę za wami, nie widzę was.
Co to jest? O kurcze.
Ale po co to mamy ten, jak można o tak przejść? <laughs> Po prostu odblokowywać. Dawaj, kulek.
To idzie?
Nie wiem, ja tu kolejne znalazłem. Aha, chyba ten, tego nie, nie będziemy mogli przenieść. Czekaj, sprawdzę zaraz.
Czemu nie?
No bo nie wiem, czy zmieszczę się z tą baterią.
A przez T!
No, przez kratę, bo tam było do... ten... wzięcia. Okej.
Możliwe, że nie, no.
Sprawdź.
Dobra, zdobyłem! Chłopie, był parkour, gdzie musiałem się kręcić na rolkach, łapać się drugiej rolki, potem trochę na przykład...
Nie, kuleś przy, przynieś jedno tam. O kurde, będzie...
Ale co mam przynieść? Aha, że sta... O kurde.
Jedną baterię. Ej, to będzie ciężkie. O, Telarian tam lezie dopiero.
Gościu, patrz, ty widzisz te rolki, te białe?
No.
Tego trzeba było się wystrzeliwać, łapać się drugiej rolki, potem skoczyć, potem tam trochę wyżej tak samo. A to tam tak mało miejsca było, że nie było jak się złapać.
Ale to, to, twój, to twój żywioł, tak? A ty tam jakoś poszedłeś jeszcze.
Gdzie on polazł w ogóle?
Ech.
Którą stroną?
On tamtędy kulek pola, z, co w lewo, co ty szedłeś, nie? Tylko tam jeszcze w prawo, tak, tam jeszcze skręcił w prawo.
No, tam jeszcze coś jest? A ty jest! Lol.
Moje Nemesis, szare pachołki. No kurde, teraz tą baterię będę musiał przejść po tym. O fuck.
No my tu musimy jeszcze jedną przenieść, bo...
Nie, bo tu są zapadnie.
Dobra, udało się. I teraz po... Którędy do baterii?
E, teraz y, jeszcze prosto. Tak, rozwal wszystko. I tam w lewo. I później w prawo.
W lewo. Dobra. To jest najgorsze.
Oh shit, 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 oh shit. Oh shit, oh shit.
Kulek, nie!
Dobra, jestem.
Kulek jak najbliżej! Tam?
T- e, nie, nie, nie. Ty w drugą stronę, Talarian. Tutaj kulek musimy jedną przynieść, bo nie możemy baterii jednej przynieść!
<laughs> Siema.
Halo? Przyszedłem ci pomóc.
Czekam.
No i ładuj tam którąś. Ja idę tam do kulka.
No idź tam pierwszy. Albo idź, no ty idź tam na drugą stronę. Złapię.
No i kulek musimy jeszcze ten. E, później obydwie odnieść.
No.
No uciekło, no co
Co to jest?
e, musimy jedną baterię włożyć tam, żeby od, e, tamtą, którą ściągłem, wyciągnąć. I musimy dwie z powrotem zanieść tam.
To hopaj na linię.
Halo? Lag był?
O, lag był, no. <laughs> Tak, musiał najwyżej.
Jak coś to ja was wyciągnę, bo jesteście trochę za nisko.
Ej, nisko coś jest to.
O kurwa, lina się urwała.
Dzięki.
Okej?
Ej, trzymam się.
Trzymaj, trzymaj, ja trzymam ziemię.
<laughs> Silver, musisz się poświęcić.
Nie, nie, nie.
Ale ja nikogo nie trzymam.
Nikogo nie poświęcamy.
Talarian?
Weź Silver to, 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 to drugie weź.
To zaraz, a, Talarian? Puść na chwilę kulka, niech on zatrzyma, ty mnie wciągniesz i razem go wciągniemy, co?
Kulek, złap się ziemi.
Nie wiem, nie, nie, nie umiem.
Na trzy, cztery musi.
Puść to, puść to się samo złapie.
Gotowy?
To czekaj, najwyżej ja się...
Trzy, cztery... O, złap się ziemię jak możesz.
No nie, on będzie się ciebie trzymał. To czekaj, ja spróbuję...
Zjebał to. Kulek zjebał.
Ja? Ty zjebał i puści trzy, cztery i, i nie wiem, puścił jakoś.
<laughs> A, weźmiesz baterię.
Gdzie są te baterie właśnie teraz? To Silver...
Czekaj, która, która to była?
A po... Nie wiem.
Jeżeli trzecia, no to ona jest tam kulek, co my byliśmy.
Ja wiem.
Dobra, idę po nią.
Ona aż tam się zespanowała? I to przy...
Jest tam? Jest!
weź tam jeden idź po tą baterię, dajcie mi drugą.
Dasz radę, kulek?
Ja idę, po... ja idę się pochuśtać, tak, moja kolej.
Okej, no to kulek. I przyjdź od razu do nas.
Tą baterią?
Tak, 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 bo tu trzeba, nie?
Lepiej, żebyś wziął teraz i byłoby szybciej? Kolejną stracimy najwyżej.
Daj, bo dobrze się trzymam liny i mogę złapać jedną ręką i ją przynieść.
No to czekaj, to wezmę tą, tą najłatwiejszą.
No tą twoją w tych kulkach to jest schowana.
Tak. Tylko ja już tam nie idę.
Gdzie, kulki?
Tak! Ja tam od czopląców dostaję.
Czemu nie? Co ty? Przecież to idziesz prosto i tyle.
No nie, tam jeszcze nie, nie tylko prosto.
I, i w lewo. Raz.
Tak. A wiesz, ile ja musiałem wydodżować tam rzeczy?
Zero?
Mnie palec na myszce boli.
Co?
<laughs> Palec mnie na myszce boli z trzymania.
Dobra, dawaj.
Dobra sobie. Podaj mi ją. Dobra, trzymam.
Mhm.
Ja ci tu stój, kolega, ci ją potem oddam drugą, bo będziemy jechali. Nie, puść mnie, bo jeszcze nas zawalisz!
Nie, nie, ja tylko liny się chciałem złapać.
A to ty z tym się to stój.
Tak.
Wyciągnąć cię?
Mm. W sumie nie musisz. Zeskoczę. Mm.
Ty, bo tutaj jeszcze trzeba coś dalej zrobić. Tylko baterię przyniosę na potem.
No i musisz ją przenieść z powrotem.
Nie, bo tam jeszcze dalej się otworzyło.
Jak dalej się otworzy?
No, można tu gdzieś dalej podskoczyć, tylko co tu jest?
Ale jak już mamy wszystkie baterie. Tam na tych tych? Ja tam właziłem, tam była bateria.
To co? To jakim cudem?
Bo ja przeszedłem przez kraty ten, sam.
Dobra, stój tam, ja ci zaraz ją przy, przy, podjadę z nią i ten.
Mhm, już złapię.
Hm?
Jak tam ci idzie, Kulek?
Już, już wracam.
No, to dobrze. Jezu, kurde, Kulek.
Spację musiałem nakupić.
Wracasz czy o życie walczysz?
No, no nie wiem. To jest pod prądem, więc w sumie.
Okej. Leć Telarian po drugą, ja to zaniosę.
No.
Dobra, dołożyłem.
Okej. I leć tam do Telariana od razu.
To jest.
<laughs> Co to jest, no?
Po co do niego sobie poradzi chłopak?
No nie no, ktoś musi złapać ten, ja w razie gdyby mi się nie udało.
Nie, przejdę.
Przejdziesz? To dobra.
Jak coś, to będę was wołał.
Okej.
To już idę.
<laughs> Okay. Wiecie, że jeżeli to stracimy, musimy wszystko powtórzyć? <laughs> Znaczy tam stamtąd przynieść jedną i dalej?
Mamy.
Okej. W kółko.
<laughs> Parkour. Przez środeczek.
Le parkour!
<laughs> Chyba cię potknąłem.
<laughs>
<laughs>
Yeah, you welcome, wygraliście mapę. Trzeba popchnąć. <laughs> Wow! Epilepsja.
No i to teraz dopiero czopląsów dostanę.
Ej, kurwa, stara, czemu tak źle? Naprawdę, jak to patrzę.
No. O Jezu, nie! <laughs>
To się kręci, czy to tylko się wydaje? Tylko wydaje.
Kręci się.
Nie, to się... Nie, że to wszystko.
To się... A nie.
No nie, nie słyszę, bo się kręcę.
To stoi w miejscu.
Tylko kula się kręci chyba.
Tak. Dobre.
Jezu, jakie to boli w oczach, masakra.
Czego się puszczamy?
Już. <laughs> Nie wiem.
Dobra, inna mapa.
Bo nigdy nie miałeś prawdziwego związku, dlatego.